Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem takim bardziej siedzącym. Już po tytule zapewne wiecie, jaki to jest film. Jestem świadoma tego, że edukacja domowa i zatem szkoła w chmurze jest coraz bardziej popularna i w tym roku szkolnym stała się naprawdę bardzo rozpoznawalna i strasznie dużo osób do niej dołączyło. Ale jako osoba, która chodzi do tej szkoły półtora roku, chciałam się właśnie trochę wypowiedzieć o tym, dać taką moją opinię później, czy warto, czy nie warto i po prostu odpowiedzieć na takie poszczególne najważniejsze pytania dotyczące szkoły w chmurze oraz ogólnie edukacji domowej. Wiadomo, że nie wszystkie rzeczy będą dotyczyć edukacji domowej, a tylko szkoły w chmurze, bo każda szkoła ma swoje zasady. Mam również takie podpunkty, które chciałabym zawrzeć w tym filmie. Mam je napisane sobie w zeszycie, więc będę co jakiś czas sobie zaglądać, żeby ten film był też taki trochę poukładany. Tylko chciałabym jakoś to zrobić, jak to się mówi, czytelnie dla Was, żeby Wam się to fajnie słuchało. I na wstępie jeszcze od razu powiem, że jeśli byście mieli jakieś tam pytania poszczególne, cokolwiek, to albo możecie pisać w komentarzach, albo do mnie w prywatnej wiadomości na Instagramie, tam zazwyczaj odpowiadam najszybciej. Szczerze planowałam ten film od dłuższego czasu, ale stwierdziłam, że wezmę się teraz, bo na pewno są osoby, których interesuje odpowiedź na niektóre pytania, jak to wszystko wygląda. Także co, myślę, że możemy zacząć od takiego ogólnego wstępu, co to jest edukacja domowa, jak ona działa, więc po prostu jest to nauka w domu, nie chodzimy do szkoły, zaliczane są tylko poszczególne egzaminy, testy, zależy jak jakiej szkole, czy to na przykład właśnie jeden do roku z każdego przedmiotu, jak to ma szkoła w chmurze. Wszystko uczymy się w domu, też w zależności od szkoły, czy dostajemy materiały, czy zadania, czy w ogóle nic nie dostajemy, czy tylko podręcznik, w zależności od systemu. Jeśli chodzi o szkołę w chmurze, ogólnie teraz zacznijmy temat tylko o szkole w chmurze, jak ona działa. Raz w roku mamy egzamin każdego przedmiotu, egzamin ustny, egzamin pisemny, które odbywają się w tym samym dniu. Jak chodzi o naukę do tych egzaminów, dostajemy karty pracy i na każdy rok mamy napisane, ile tych kart pracy musimy zrobić z danego przedmiotu. Od tego roku również wprowadzili karty pracy z rozszerzonych przedmiotów, więc to jest super, bo w tamtym roku tego nie było. Tak samo karty pracy z matematyki i polskiego, na bazie których jest egzamin, bo w tamtym roku również tego nie było. Egzamin ustny w tym roku również się to <laughs> zmieniło, ale teraz jest tak, że jest powiedzmy tam 5-7 zagadnień i do nich jest tak z parę podpytań i wszystkie zagadnienia musimy się nauczyć. Na egzaminie losujemy dwa, jedno możemy sobie wymienić na takie, które nam bardziej odpowiada. Chyba że są jakieś tam, nie pamiętam dokładnie co, możecie sobie od razu wyznaczyć dwa zagadnienia, które chcecie zdawać, ale to nie pamiętam, Jakie to tam były. Tutaj w sumie już mówię bardziej o egzaminach i o tym zdawaniu tego, więc to jest kolejny w sumie punkt. Ale jeśli chodzi o zdawanie, to zdajemy albo stacjonarnie, albo online, zależy od Was, jakbyście chcieli. Stacjonarnie może na pewno w Warszawie, w Poznaniu. Nie wiem, czy jeszcze jakieś miasto, było chyba Kraków, ale tego nie jestem pewna. Na pewno wiem, że w Warszawie i w Poznaniu, bo w tym roku otworzyły się punkty. Możecie sobie egzamin ustny i pisemny zdać stacjonarnie. Ja osobiście nigdy nie zdawałam stacjonarnie. Jeśli macie również problem z jakimś tematem, czymkolwiek, to na platformie jest pełno takich spotkań, na które możecie dołączyć. Możecie również się umówić na konsultacje. Do matury są super, też są wyznaczone w kalendarzu, możecie sobie wejść. Wiadomo, też przez szkołę macie wyznaczone podręczniki, z jakich możecie się uczyć, czerpać wiedzę, więc szkoła wyznacza poszczególne podręczniki, na bazie której robi te zadania. Uwielbiam filmy po prostu na YouTubie i sobie oglądać jakiś dany temat z matematyki. Co do tych egzaminów, częste pytanie, które widziałam, że się tam pojawia osób, które interesują się szkołą w chmurze, to jest, czy da się nie zdać tej szkoły. Tak, można nie zdać, no bo oczywiście są oceny z tych egzaminów i procentowo się je wyznacza. 29% to jest już jedynka. Tak mi się wydaje, ja nie miałam jedynki ani dwójki, więc nie jestem pewna. Procentowa to jest średnia ocen z egzaminu ustnego i egzaminu pisemnego. Możecie również poprawić ten przedmiot. Nie wiem dokładnie, jak to jest później ustalane, bo tak jak mówię, ja nie miałam nigdy poprawki, ale możecie również nie zdać, a gdy nie zdacie klasy, to wiąże się to również z wywaleniem ze szkoły. Matury. Moi drodzy, matury. W tamtym roku matury odbywały się tylko w Warszawie, w stadionie była ona pisana, a w tym roku matury będą również właśnie w tych punktach, nie wiem jak to nazwać, co Wam mówiłam. Na przykład w Poznaniu również będzie matura. Jeśli ja będę pisać maturę za rok, to będę ją pisać w Poznaniu, nie będę musiała jechać do Warszawy. Jest ona klasycznie stacjonarnie, bo nie wiem czemu, ale wiele osób jak się pyta, to myślę, że też będę miała maturę online, ale byłoby to dosyć dziwne, myślę. Pisanie matury online, no, nie wiem, czy to jest nawet możliwe. Moi drodzy, opłata za szkołę. To jest temat taki... Po prostu Szkoła w chmurze jakoś w lutym bodajże ogłosiła opłaty w wysokości w liceum 250 zł miesięcznie. To są opłaty jakby nieobowiązkowe, jest to tak określone. Jeśli Was nie stać na to, macie jakieś problemy finansowe i tak dalej, możecie się do tego odwołać poprzez formularz. Szczerze mówiąc, jak ja to usłyszałam, to takie to było trochę, moim zdaniem, nie mówię, że nie fair, ale ogłosili to w środku roku szkolnego. Ja myślę, że gdyby to ogłosili od września albo przed wrześniem, że po prostu jeśli chcecie chodzić do tej szkoły, to musicie dawać taką opłatę, to byłoby to okej. Zapomniałam, jak się mówiło takie powiedzenie. Po prostu trochę nie dali wyboru. Dołączyliście do szkoły i w połowie roku wam mówią, że musicie dawać opłaty. Macie w połowie roku zrezygnować ze szkoły, bo nie stać was na opłaty lub po prostu nie zgadzacie się z tą opłatą. Jeśli chodzi o rekrutację, jak się dostać do szkoły w chmurze, to tego roku od września możecie jedynie przypisać się do szkoły w chmurze. Słyszałam, że jeśli podacie, że macie jakiś tam szczególny przypadek w ciągu roku, żeby dołączyć do szkoły w chmurze, to też was przyjmą. Taka ogólna rekrutacja do szkoły jest we wrześniu. Teraz czas na taką moją subiektywną opinię, czy polecam tą szkołę, czy nie, dla kogo, dla kogo nie. Pierwsze pytanie, czy żałuję przejścia na edukację domową? Nie żałuję przejścia do szkoły w chmurze. Minęło dosyć dużo czasu, bo 1,5 roku, no to jest dosyć duży czas. Dużo się zmieniło, jeśli chodzi o taki tryb życia w tej szkole. Czasem brakuje mi jednej rzeczy i jest to po prostu taka rutyna, że macie ustalone, jutro muszę iść do szkoły od tej do tej. Czasem mi tego brakuje, bo tutaj musicie sami się zorganizować, sami sobie wymyślać zajęcia jakby. Możecie sobie ustalić, od 8 do 11 się uczę, ale to jest takie na własną rękę. Nie macie tego ustalone od góry, że ktoś wam daje plan, że ty musisz to zrobić, gdzieś iść, tylko samemu wszystko sobie robicie. Czasem tego mi brakuje, ale wiem, że na dłuższą metę stwierdziła, że znowu bym chciała wrócić. Serio, po prostu organizowanie sobie dnia jest super rzeczą. Kolejna sprawa, dla kogo szkoła w chmurze. Więc tego czasu jest naprawdę sporo, jeśli umiecie się zorganizować. No to jest akurat wymagana cecha organizacja w tej szkole. Ale ja po prostu uważam, że jeśli macie takie zainteresowania, hobby, pracę, wiecie, o co mi chodzi, obowiązki, które wam koliduje szkoła, albo rzeczy, które chcielibyście wykonywać, nie możecie robić przez szkołę, to to jest super opcja naprawdę. Dużo osób też ma takie zdanie, że przez szkołę w chmurze na pewno się zaniedbuje naukę, że źle się napisze maturę. Szczerze, osoby, które nawet chodzą w stacjonarnej szkole, mogą przecież napisać gorzej maturę niż osoby uczęszczające do szkoły w chmurze, bo to zależy od twoich chęci. Czasem mogą być super nauczyciele, którzy nauczą cię perfekcyjnie na maturę i to jest naprawdę fajne, ale czasem tak w szkołach nie jest i czasem ci nauczyciele nie nauczą cię tak dobrze na maturę, jakbyś mógł się sam nauczyć. Bardzo poruszany temat to jest kontakt z rówieśnikami, ze znajomymi. Jeśli chcecie utrzymywać z kimś kontakt, kogoś polubicie i z kimś macie dobry vibe, no to będziecie utrzymywać ten kontakt z osobą i się spotykać. Może jest to furtka na poznanie osób, ale też są inne furtki na poznawanie osób, nie tylko szkoła. A jeśli znacie też osoby i macie swoje grono przyjaciół, no to nawet jak odejdziecie z tej szkoły i to są prawdziwi przyjaciele, no to będziecie z nimi utrzymywać kontakt, wiadomo, że zależy też od podejścia tej osoby do kontaktu, do towarzystwa, bo wiadomo, są niektórzy, którzy wolą utrzymywać kontakty i się spotykać i są ekstrawertykami, a są osoby, które są introwertykami i nie przepadają za kontaktem z ludźmi. Też wiele osób się naśmiewa z tego, że osoby ze szkoły w chmurze będą mieć problem na studiach.
Co wy o tym sądzicie? Ja sądzę, że jeśli chce się zrobić studia, to się je zrobi po prostu, tak więc nie widzę problemu w tym, żeby iść na studia po szkole w chmurze. Każdy wie, jak studia wyglądają. Mam takie wrażenie, że o wszystkim powiedziałam. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, tematy na temat szkoły w chmurze, możecie pisać w komentarzach, tak jak powiedziałam, czy to na Instagramie. Wszystko macie napisane w opisie. Bardzo dziękuję Tobie za oglądanie. Możecie dać znać, czy wy uczęszczacie na edukację domową, jak ja. No i co, do zobaczenia w następnym filmie.